Pewnego czerwcowego poranka grupa przyjaciół wyruszyła z malowniczego miasteczka Kazimierz Dolny na lotnisko w Lublinie. W skład ekipy wchodzili Marek z żoną Anną, ich bliscy znajomi, Ela i jej mąż Michał, a także dwójka wspólnych przyjaciół Bartek i Kasia. Już podczas pakowania walizek do bagażnika samochodu Marek nie mógł oderwać wzroku od Eli. Miała na sobie krótkie, podniszczone szorty dżinsowe i białą, prostą koszulkę na ramionczkach. Nic niezwykłego, a jednak tkanina tak cienka, że niemal wyraźnie podpowiadała, że pod spodem nie ma nic więcej. Marek próbował się skupić na pomocy przy bagażach, ale jego wzrok co chwila wracał do Eli. No, może mam dziś za dużo kawy, pomyślał z lekkim uśmiechem, choć w środku czuł dziwny niepokój. Lot minął szybko, może dzięki temu, że Marek starał się być zabawny, albo dlatego, że Ela co jakiś czas odwracała się w jego stronę i rzucała mu figlarne komentarze. Gdy wysiedli z samolotu na lotnisku w Gdańsku, powitał ich wilgotny, słony zapach morza i ciepłe powietrze, przesycone zapachem rozgrzanego piasku i morskiej bryzy. No to zaczynamy wakacje, rzuciła Ela, spoglądając na Marka z uśmiechem, który miał w sobie coś więcej niż tylko radość z wyjazdu. Hotel, do którego się udali, znajdował się na obrzeżach Jastarni, niedaleko piaszczystych plaż Półwyspu Helskiego. Białe ściany budynku, gęste krzewy i leniwy szum fontan tworzyły wrażenie spokoju i idealnego miejsca na wypoczynek. Po szybkim rozdzieleniu pokoi Marek zauważył, że Ela zdążyła już zdjąć dżinsową kurtkę, a pod nią miała lekki, zwiewny kombinezon z cienkiej bawełny. Materiał przylegał do jej pleców, lekko wilgotnych od ciepła. Michał i Bartek nie kryli, że rzucają na nią ukradkowe spojrzenia, co Markowi nie przypadło do gustu. Poczuł się, jakby Ela była jego własnością. Pierwsze chwile na plaży były niczym z reklam telewizyjnych. Marek szedł boso po gorącym piasku, trzymając w rękach ręcznik i torbę z piwem. Ela zdążyła już przebrać się w czerwony, bardzo odważny strój kąpielowy z głębokim dekoltem i wiązaniem na szyi. Gdy schyliła się, by wyciągnąć krem z torby, Marek mimowolnie zatrzymał wzrok na jej sylwetce. Zaczarowałeś się? Zaśmiała się Ela, zauważając jego spojrzenie. Albo sprawdzasz, czy dobrze leży. Dodała, a Marek udawał, że nie rozumie podtekstu. No to nie spal się pierwszego dnia, rzuciła z uśmiechem, przechadzając się w stronę leżaków. Wieczorem cała grupa spotkała się na hotelowym tarasie, by wznieść toast za początek wakacji. Morze szumiało gdzieś w oddali, a ciepły wiatr niósł zapach smażonej ryby i ziół. Wszyscy się śmiali, ale Marek ciągle czuł na sobie spojrzenie Eli Błyskawice, która zdawała się mówić, wiem, co się dzieje. Mógł to zrzucić na karb zabawy lub przypadkowego zbiegu okoliczności, ale w środku coś w nim drgnęło. To było jak zapowiedź burzy, kiedy słońce jeszcze świeci, ale powietrze wypełnia już zapach ozonu. Słońce tamtego dnia było bezlitosne, piekące od samego rana. Na plażę wyszli wcześnie, zanim piasek stał się nie do zniesienia dla bosej stopy. Marek zabrał parasol, ręcznik i wodę, a Ela butelkę gęstego kremu do opalania.
Dawaj, pokaż plecy, poprosiła, gdy rozłożyli się na leżakach. Na razie chyba się nie spalę, machnął ręką Marek. Ela jednak usiadła obok i wycisnęła na dłoń grubą warstwę białego kremu. Jej palce, chłodne na początku, szybko rozgrzały się, rozprowadzając krem powoli, jakby celowo przeciągała ten moment. Dotyk jej dłoni był miękki, ciepły, a delikatny nacisk przenikał głębiej, niż powinien. Masz niezłą plecówkę, powiedziała cicho, jakby sama do siebie. Jaką? Zapytał Marek, odwracając głowę. Ela tylko się uśmiechnęła i pokręciła głową. Męską, dodała, a on uśmiechnął się pod nosem, choć w środku coś zaskoczyło. Nie był to zwykły komplement, a raczej smakowanie słowa na języku. Poszli popływać. Woda była ciepła, słona, a gdy Ela przepłynęła obok, poczuł ledwie wyczuwalne muśnięcie jej ramienia. Przypadek? Za powolny, by być przypadkiem. Po powrocie na leżaki pili zimną wodę mineralną i obserwowali dzieciaki budujące zamki z piasku. Anna poszła po owoce, Michał zaangażował się w rozmowę z resztą, a Marek został sam z Elą. Tu wszystko jest jakieś inne, powolne, powiedziała, mrużąc oczy na słońce. W mieście nawet nie mamy czasu na spokojną rozmowę, a tu urwała, spoglądając na niego dłużej niż powinna. Ludzie się zmieniają, dodał Marek. Tak, niektórzy stają się odważniejsi, odpowiedziała Ela, a on z trudem przełknął wodę, by nie odpowiedzieć od razu. Odważniejsi. O niej czy o nim? Anna wróciła, rozmowa znów zeszła na codzienne tematy, ale Marek czuł, że coś między nim a Elą się przesunęło. W tej plażowej, gorącej, słonej aurze oboje pozwolili sobie na więcej, niż powinni. Gdy słońce zaczęło mięknąć, Ela znów podeszła do niego z kremem i bez słowa zaczęła smarować mu ramiona. Jej palce przesunęły się niżej niż potrzeba, a Marek poczuł dreszcz przebiegający po plecach. Gotowy na pierwszy dzień bez poparzeń, szepnęła, lekko klepiąc go w ramię. Spojrzał na nią. Stała w cieniu parasola, zmrużyła oczy i uśmiechała się inaczej niż zwykle, jakby kryjąc tajemnicę. Wtedy jeszcze próbował wmówić sobie, że to tylko flirt, nic więcej. Ale w środku rozgorzało coś, co później miało przerodzić się w ogień. Wieczorem cała grupa zebrała się w jednej z nadmorskich restauracji. Drewniane stoliki, przytłumione światło lamp i cichy szum fal tworzyły idealne tło. Ela przyszła nieco później, ubrana w lekką, białą sukienkę na cienkich ramionczkach. Jej opalone ramiona zdawały się błyszczeć w półmroku, a wilgotne od morskiej bryzy włosy pachniały świeżością z nutą słodyczy przypominającej raczej miękką pościel niż jedzenie. Zamówili smażoną rybę, wino i krewetki, a rozmowy toczyły się na różne tematy od pracy, przez ceny w mieście, po śmieszne anegdoty. Marek zauważył, że Ela ciągle pojawia się blisko niego. Siadała naprzeciw, ale lekko pod kątem, a podczas toastu jej kolano wielokrotnie ocierało się o jego pod stołem. Pierwszy raz pomyślał, że to przypadek, drugi raz, że tłok, a za trzecim zrozumiał, że to gra.
Dlaczego się tak często uśmiechasz? Zapytała Anna, spoglądając na niego podejrzliwie. Po prostu dobrze się tu czuję, odparł Marek, choć w duchu wiedział, że to nie do końca prawda. Ela nachyliła się do niego cicho. Pójdziemy po kolacji na spacer. Spojrzała mu prosto w oczy, bez cienia wstydu. Sam na sam, dodał Marek. A boisz się? Zaśmiała się. Nie zdążył odpowiedzieć, bo podano deser, ale resztę wieczoru spędził myśląc tylko o tym, co nastąpi później. Każde muśnięcie kolanem rozgrzewało go bardziej niż wino. Gdy wstali od stołu, Ela powiedziała mężowi, że chce przejść się trochę nad morze. Anna ziewnęła i poszła do pokoju. Niech się chłopaki i dziewczyny trochę rozerwają, jeśli mają siłę. Marek poczuł, jak adrenalina uderza mu do głowy. Wszystko działo się tak łatwo, jakby ktoś z góry usunął wszystkie przeszkody. Szli wąską, piaszczystą ścieżką oświetlaną blaskiem księżyca. Morze nocą było inne, głębokie, ciężkie, jakby oddychało razem z nimi. Księżyc wisiał nisko, tworząc srebrzyste ścieżki na czarnej wodzie. Piasek był chłodny, a powietrze ciepłe i wilgotne. Ela zdjęła sandały i trzymała je w rękach, a jej sukienka lekko falowała na wietrze. Słyszał jej cichy śmiech, gdy patrzyła przed siebie. W mieście nie poszłabym z tobą tak na spacer, powiedziała nagle. Dlaczego? Zapytał Marek. Tam wszystko jest zbyt poważne. Tutaj spojrzała na niego, a w jej oczach migotał księżycowy blask. Tutaj można sobie pozwolić na więcej. Szli powoli, jak w filmie, a Marek przestał myśleć o tym, że są tylko przyjaciółmi, że mają rodziny. W jego głowie były tylko jej bose stopy na piasku, cienka tkanina sukienki i ten spojrzenie. Zatrzymali się przy kamieniach, gdzie fale rozbijały się o brzeg, zostawiając na piasku pianę. Wiatr poruszył włosami Eli, gdy podniosła głowę. Marek poczuł, że nadszedł moment. Pochylił się do niej. Nie odepchnęła go. Ich usta zetknęły się lekko, próbnie, ale w środku już wszystko się zacisnęło. Później pocałunek stał się głębszy, a palce Eli spoczęły na jego szyi. Całowali się powoli, bez pośpiechu, ale tak intensywnie, że nogi Marka zaczęły się uginać. W pewnej chwili Ela odsunęła się, wzięła głęboki oddech i spojrzała mu prosto w oczy. Nie powinniśmy tego robić, wyszeptała, ale w jej głosie nie było ani grama wątpliwości. Wiem, odparł Marek i znów ich usta się spotkały. Tym razem jej ciało przywarło do jego, a on poczuł ciepło przez cienką tkaninę sukienki. Morze szumiało, gdzieś w oddali szczekał pies, ale wszystko inne przestało mieć znaczenie. Marek wiedział, że ten wieczór nie skończy się na spacerze. Oboje wiedzieli, dokąd zmierzają, ale żaden nie chciał zawrócić. Kiedy wrócili do hotelu, w holu świeciło przytłumione światło, a na recepcji trzemał ochroniarz. Ela pierwsza powiedziała, dobrze, do jutra, ale przechodząc obok niego, jej dłoń przesunęła się po jego. To nie było pożegnanie, to była obietnica. Marek obudził się przed Anną.
W głowie miał echo wczorajszego wina, ale przede wszystkim poczucie, jakby to wszystko na plaży było snem. Gdyby nie smak jej ust, pewnie sam uwierzyłby, że nic się nie wydarzyło. Anna spała spokojnie, włosy rozczochrane, oddech równy. Leżał i myślał. No, następnego ranka Marek obudził się z uczuciem ciężkości, które nie znikało nawet po kilku głębokich oddechach. W pokoju panował półmrok, a zza zasłon wpadały pierwsze promienie słońca, które zdawały się jednocześnie obiecywać nowy początek i przypominać o konsekwencjach minionej nocy. Anna jeszcze spała, a on leżał nieruchomo, wsłuchując się w odległy szum morza. Myśli kłębiły się w jego głowie niczym burzowe chmury nad Wisłą, chaotyczne, ciężkie, nie do ogarnięcia. Decyzja, którą podjął poprzedniego wieczoru, wydawała się teraz zarówno nieunikniona, jak i przerażająca. Jak można zacząć dzień, wiedząc, że wszystko się zmieniło? Zastanawiał się, próbując zignorować drżenie w rękach. W końcu podniósł się z łóżka i wyszedł na balkon. Poranny wiatr przyjemnie chłodził jego twarz, a widok zatoki w Jastarni rozciągał się szeroko, niemal hipnotyzując. Właśnie wtedy jego telefon zawibrował. Na ekranie pojawił się nieznany numer. Marek zmarszczył brwi, ale odebrał. Halo. Powiedział ostrożnie. Marek, głos był niski, znajomy, z lekkim zacięciem niepokoju. To Bartek. Musimy porozmawiać. Coś się dzieje. Marek poczuł, jak serce uderza mu mocniej. Co się mogło stać? Pomyślał, wchodząc z powrotem do pokoju, by usiąść na krześle. Rozmowa była krótka, ale pełna napięcia. Bartek opowiedział o dziwnych wiadomościach i sugestiach, które zaczęły pojawiać się w ich otoczeniu: plotki, półsłówka, spojrzenia pełne podejrzeń. Po zakończeniu rozmowy Marek powoli zaczął rozumieć, że coś, co miało być tylko tajemnicą między nim a Elą, zaczyna wymykać się spod kontroli. W jego głowie pojawiło się pytanie, czy naprawdę jest gotów na to, co może nadejść. Po śniadaniu, które upłynęło w wymuszonej ciszy, grupa wybrała się na plażę. Słońce paliło bezlitośnie, a Marek nie mógł oprzeć się wrażeniu, że każdy ruch Eli, każdy jej gest jest teraz na wagę złota. Ela pojawiła się w nowym, kremowym kostiumie kąpielowym z delikatnym wycięciem na plecach. Gdy przechodziła obok, wiatr lekko unosił jej lekką sukienkę, odsłaniając opalone nogi. Uśmiechnęła się do Marka, jakby dzielili sekret, którego nikt inny nie znał. Podczas gdy reszta zajęła się rozmowami i zabawą, Marek i Ela znaleźli chwilę na samotność. Tym razem to on zaproponował, aby posmarować ją kremem przeciwsłonecznym. Jej skóra była ciepła, a dotyk dłoni Marka bardziej niż zwykłą pomocą wywoływał w niej dreszcze. Nie odsuwała się, a ich spojrzenia splotły się na dłużej niż powinny. Wieczorem hotelowy basen zamienił się w mini dyskotekę. Światła migotały, muzyka pulsowała, a atmosfera była niemal elektryzująca. Ela pojawiła się w krótkiej, cekinowej sukience, która blaskiem przyciągała wzrok wszystkich obecnych.
Marek czuł, jak napięcie rośnie z każdym krokiem Eli. Kiedy podeszła do niego i bez słowa chwyciła za rękę, poczuł, jakby ktoś pociągnął za sznurki jego serca. Potańczmy, wyszeptała. Zapragnął zapytać o Michała, ale Ela z uśmiechem machnęła ręką. Nie martw się, jest zajęty. Na parkiecie ich ciała złączyły się w rytmie powolnej, sensualnej muzyki. Marek wyczuwał każdy ruch Eli, ciepło jej skóry, jej oddech na swoim karku. Nagle ktoś wskoczył do basenu, oblewając ich falą wody. Ela wybuchnęła śmiechem, zdjęła sukienkę i zanurkowała. Marek bez wahania poszedł za nią. W wodzie napięcie między nimi eksplodowało. Jej uśmiech miał w sobie coś niebezpiecznego i pociągającego. Jutro niczego nie będzie można udawać, powiedziała, całując go w usta. Ten pocałunek był iskrą zapalną, która rozpaliła w nich ogień nie do ugaszenia. Po powrocie do hotelu Ela zaprosiła Marka do swojego pokoju. Na korytarzu panowała cisza, a krople wody spadające z jej włosów na dywan tworzyły rytm ich zbliżenia. Gdy zamknęła drzwi, zapach jej perfum i słona woń morza wypełniły przestrzeń. Dotyk ich ciał był powolny, namiętny, pełen obietnic i tajemnic. Leżeli razem, spleceni, słysząc tylko oddechy i odległy szum fal. Marek czuł, że przekroczył granicę, której nie da się cofnąć. Następnego dnia atmosfera była napięta. Sekrety ważyły jak kamień na sercu każdego z nich. Marek wiedział, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. A tajemnica, którą dzielili, była niebezpieczna jak burza nad Wisłą, piękna, ale niszczycielska. I wtedy, gdy myślał, że nic już go nie zaskoczy, na ekranie telefonu pojawiła się kolejna wiadomość. Spotkajmy się. To ważne. Bez nadawcy. Marek spojrzał na horyzont, gdzie słońce powoli zachodziło za morzem, obiecując kolejne wyzwania i tajemnice, które dopiero miały się rozpocząć. Wieczorne niebo nad Jastarni malowało się w odcieniach purpury i złota, a morska bryza niosła ze sobą zapach soli i świeżej ryby z pobliskich smażalni. Marek stał na tarasie swojego pokoju, trzymając w dłoni telefon, na ekranie którego wciąż widniała tajemnicza wiadomość. Spotkajmy się. To ważne. Brak nadawcy sprawiał, że serce biło mu szybciej, a myśli wirowały niczym fale rozbijające się o brzeg. Nie wiedział, czy powinien się bać, czy ciekawość miała wziąć górę. Przypomniał sobie spojrzenie Elki sprzed kilku dni i jej uśmiech skrywał coś niejasnego, coś, co teraz wydawało się częścią większej układanki. Czy to kolejny krok w tej grze, czy może ostrzeżenie? Pytał sam siebie. W tym samym czasie w hotelowym lobby Ela rozmawiała z Michałem, który zauważył, że między nią a Markiem dzieje się coś więcej niż tylko przyjacielska relacja. Michał marszczył brwi, próbując ukryć rosnące podejrzenia, ale jego zmysły nie mogły zignorować napięcia, które wisiało w powietrzu niczym ciemne chmury przed burzą. Marek zdecydował, że nie może zwlekać. Odpisał krótkie, gdzie i kiedy. Po chwili nadszedł SMS z lokalizacją stara latarnia morska na końcu półwyspu.
Miejsce odległe, tajemnicze, idealne na poważną rozmowę. Zrzucił z siebie koszulę, pozostając w lekkim lnianym t-shircie i spodenkach, i ruszył w stronę latarni. Na plaży czuć było wilgotny piasek, a jego bose stopy grzęzły w miękkim podłożu. Księżyc odbijał się w tafli morza, tworząc srebrzystą ścieżkę, która zdawała się prowadzić prosto do celu. Gdy zbliżał się do latarni, zauważył sylwetkę. To była Ela, ubrana w zwiewną, granatową sukienkę, która lekko podwiewał wiatr, odsłaniając jej szczupłe nogi i opalone ramiona. Na jej szyi błyszczał delikatny srebrny naszyjnik w kształcie muszli, który migotał w blasku księżyca. W dłoni trzymała małą latarkę, którą co jakiś czas oświetlała kamienne schody prowadzące do wejścia. Marek, powiedziała cicho, bez uśmiechu, patrząc mu prosto w oczy. Musimy porozmawiać o tym, co się dzieje. To nie jest tylko nasza sprawa. Jego serce przyspieszyło. Co masz na myśli? Ela westchnęła, odwracając wzrok. Ktoś nas obserwuje. Nie tylko my jesteśmy świadomi tego, co się wydarzyło. Plotki zaczynają krążyć po Kazimierzu i Lublinie. Michał jest coraz bardziej czujny, a Bartek dostał dziwne telefony. Marek poczuł, jak napięcie rośnie. Czy to znaczy, że ktoś może wszystko wyjawić? Zniszczyć nasze rodziny, naszą reputację? Ela skinęła głową. Dokładnie. Musimy być ostrożni. Ale nie możemy też udawać, że nic się nie dzieje. Coś się szykuje. Coś większego niż my. I co proponujesz? Zapytał, próbując zachować spokój. Spotkałem się z kimś. Ktoś zna prawdę i chce pomóc. Jutro o świcie. Przyjdź sam, nikt nie może wiedzieć. Marek spojrzał na nią uważnie. W jej oczach nie było strachu, ale determinacja, która przenosiła góry. Będę. Ela uśmiechnęła się lekko, a jej dłonie drgnęły na moment, jakby walczyła z emocjami. Dzięki, Marek. Jutro zaczniemy walczyć o nasze życie. Gdy Marek wracał do hotelu, ciężar odpowiedzialności zdawał się przytłaczać go coraz bardziej. Wiedział, że to już nie tylko wakacyjna przygoda, nie tylko chwilowy romans. To była wojna, walka o prawdę, o przyszłość, o to, co najcenniejsze. W pokoju czekała na niego Anna, śpiąca spokojnie, nieświadoma burzy, która miała rozegrać się tuż obok niej. Marek położył się obok, patrząc w sufit, gdzie cienie tańczyły razem z jego myślami. Co przyniesie świt? Czy tajemnice, które skrywała Ela, okażą się zbawieniem, czy przekleństwem? A może ktoś z ich bliskich odegra rolę, której nikt się nie spodziewał? Noc nad Bałtykiem była cicha, ale pełna niepokoju. Morze szeptało swoje tajemnice, a na horyzoncie migotały pierwsze gwiazdy, świadkowie nadchodzących zdarzeń, które miały odmienić wszystko. I tak zaczynał się rozdział, którego nikt z nich nie mógł przewidzieć.
Noc nad Jastarnią była ciężka, pełna niepokoju i napięcia, które z każdą godziną stawało się niemal namacalne. Marek przewracał się na łóżku, próbując znaleźć choć odrobinę spokoju, ale myśli nie dawały mu wytchnienia. Obraz Eli w granatowej sukience, jej słowa o tajemniczym spotkaniu i nadchodzącym zagrożeniu nie dawały mu spokoju. Czuł, że wszystko zmienia się szybciej, niż zdołałby to ogarnąć. Ranek nadszedł cicho, z delikatnym szumem fal i pierwszymi promieniami słońca przebijającymi się przez zasłony. Marek wstał przed świtem, ubrał się w prostą, jasną koszulę i spodnie, a w dłoni ściskał telefon, na który miał otrzymać adres spotkania. Szedł powoli wzdłuż piaszczystej plaży, gdzie chłodne krople rosy zdobiły trawę, a wiatr niósł ze sobą zapach morza i sosnowych lasów. Dotarł do wskazanego miejsca starej, opuszczonej chaty rybackiej, schowanej między wydmami i krzewami jałowca. Drzwi były lekko uchylone, a z wnętrza dobiegały ciche szepty i stłumione głosy. Marek ostrożnie wszedł do środka, gdzie przy stole siedziała grupa osób nieznajomi, ale każdy z nich miał w oczach to samo napięcie, tę samą determinację. Witaj, Marek, powiedziała kobieta o ciepłym, ale stanowczym głosie. Miała na sobie prostą, lnianą sukienkę, a jej ciemne włosy były spięte w niedbały kok. Nazywam się Magdalena. Pomagam ludziom takim jak wy, tym, których życie zostało poważnie zagrożone przez kłamstwa i intrygi. Marek usiadł naprzeciwko, czując, jak adrenalina miesza się z lękiem. Magdalena zaczęła tłumaczyć, że w ich mieście rozprzestrzenia się sieć plotek i manipulacji, które mogą zniszczyć nie tylko reputację, ale i relacje rodzinne. Ostrzegła, że ktoś celowo próbuje rozbić ich grupę, wykorzystując ich słabości. Wasze sekrety stały się bronią, powiedziała, patrząc Marekowi prosto w oczy. Ale mamy plan, jak się temu przeciwstawić. Musicie trzymać się razem i być czujni. Po spotkaniu Marek wrócił do hotelu z głową pełną myśli. Wiedział, że czeka ich ciężka walka nie tylko z otoczeniem, ale i z samym sobą. W pokoju znalazł Annę, która z niepokojem patrzyła na niego, wyczuwając zmianę w jego zachowaniu. Wieczorem cała grupa spotkała się na plaży. Słońce zachodziło powoli, rzucając złote refleksy na taflę morza. Marek zauważył, jak Ela zbliża się do niego w lekkim, zwiewnym płaszczyku, który ledwo krył jej smukłą sylwetkę. Jej spojrzenie było poważne, ale nie brakowało mu tajemniczości. Musimy być ostrożni, szepnęła, chwytając go za rękę. Ktoś cały czas nas obserwuje. To dopiero początek. Marek skinął głową, czując, że od teraz nic nie będzie takie samo. W ich spojrzeniach kryła się obietnica walki i tajemnic, które miały ich pochłonąć. W tej chwili zza krzaków dobiegł szelest. Marek i Ela odwrócili się gwałtownie, a ich serca zabiły mocniej. Ktoś stał tam w cieniu, a w jego oczach błyszczała iskra, którą oboje znali zbyt dobrze. To nie był przypadkowy przechodzień. Cień powoli zbliżał się, a wiatr niósł ze sobą zapach wilgotnej ziemi i czegoś jeszcze. Coś, co zwiastowało, że ich historia dopiero się zaczyna.
Mrok otulił plażę, a jedyne światło pochodziło z gasnącego horyzontu i bladoniebieskiej poświaty księżyca, który leniwie wspinał się na nocne niebo. Marek i Ela stanęli nieruchomo, wpatrując się w postać wyłaniającą się z cienia krzaków. Mężczyzna był wysoki, szczupły, ubrany w ciemną kurtkę, a jego twarz częściowo skrywał kaptur. W dłoni trzymał coś, co błysnęło na moment, gdy podniósł rękę, nie był to jednak żaden niebezpieczny przedmiot, tylko telefon. Marek. Głos był niski, spokojny, a jednocześnie obciążony czymś niewypowiedzianym. Musimy porozmawiać, zanim będzie za późno. Ela zadrżała lekko, zaciskając palce na jego ręce, ale Marek zrobił krok do przodu. Kim jesteś? Zapytał. Mężczyzna zdjął kaptur, odsłaniając twarz o ostrych rysach i przenikliwym spojrzeniu. Nazywam się Kamil. Znam waszą sytuację lepiej, niż myślicie. I wiem, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Marek spojrzał na Elę, której oczy błyszczały ciekawością i niepokojem. Mów dalej, powiedział ostrożnie. To, co dzieje się między wami, to tylko wierzchołek góry lodowej, zaczął Kamil. Wasze sekrety to dla kogoś narzędzie. Ktoś manipuluje sytuacją, sieje niepokój, by osiągnąć własne cele. Musicie być gotowi na wszystko. Ela uniosła brew. Co chcesz przez to powiedzieć? Kto? I dlaczego? Kamil westchnął, spoglądając na morze. Nie mogę jeszcze zdradzić wszystkiego. Ale wiem, że Bartek dostał ostatnio tajemnicze wiadomości, a Michał nie jest tym, za kogo się podaje. Wasze rodziny mogą być w niebezpieczeństwie. Marek poczuł, jak serce wali mu w piersi. Co mamy zrobić? Najpierw musicie zaufać sobie nawzajem bardziej niż kiedykolwiek, odpowiedział Kamil. A potem działać szybko i zdecydowanie. Ela spojrzała na Marka z nowym zrozumieniem. To znaczy, że nie wystarczy ukrywać się za uśmiechami i milczeniem. Trzeba wyjść na światło dzienne, choć to będzie trudne. Marek skinął głową. Jesteśmy gotowi. Kamil uśmiechnął się lekko. W takim razie zaczynamy jutro. Przygotujcie się na to, że nic nie będzie takie, jak dotąd. Gdy mężczyzna odszedł w mrok nocy, Marek poczuł, że ciężar tajemnicy stał się jeszcze większy. Ela objęła go delikatnie, a ich ciała złączyły się w czułym uścisku, który był jednocześnie obietnicą i przestrogą. Noc nad Bałtykiem była spokojna tylko z pozoru. W rzeczywistości pod powierzchnią tliła się burza, która miała wstrząsnąć ich życiami, rozdzielić przyjaciół i wystawić na próbę to, co wydawało się niezniszczalne. I choć nie wiedzieli jeszcze, co przyniesie jutro, jedno było pewne, ich historia dopiero się zaczynała.